I witam Was w nowej serii u mnie na kanale. Tym razem będzie to seria z gry Warlock dwa The Exiled. Gra jest kontynuacją Warlocka jeden, który był zresztą u mnie na kanale w trybie sandboxa. Zresztą ta gra nie miała jako takiej kampanii. Yy, Natomiast dwójka już jako taką kampanię posiada. Chociaż, no, powie, ciężko to nazwać kampanią, tak? Przechodzimy po prostu kolejne te tryb, przechodzimy jakby kolejne światy i ten tryb się nazywa The Exiled, skąd też podtytuł i tak naprawdę jeden z trybów tej gry. Mamy generalnie trzy tryby gry do wyboru w tej grze. Jest tryb podstawowy, główny, czyli Exiled, The Exiled, czyli jakby kampania fabularna, w której mamy określony cel do zrealizowania. Jest tryb Battle of the Outplanes, który my sobie zagramy, czyli to jest taki sandbox, tam potyczka powiedzmy jak była w jedynce, tylko że na mapie, na mapach z trybu The Exiled. I jest tryb Sandbox. Sandbox to nie jest wbrew pozorom budowanie spokojne miasteczka. Sandbox to jest klasyczny po prostu tryb z Warlock Master of the Arcane, czyli mamy mapę podzieloną powiedzmy na kontynenty, kilku przeciwników do pokonania, no i wiadomo co trzeba zrobić, zwyciężyć, <laughs> tak? Gra, jak można zresztą też zauważyć, różnice między grami. Dużo ich nie ma, co prawda. Są kosmetyczne, trochę w mechanice gry. Dla mnie na plus, ale dla większości ludzi na minus. Ograniczyli nam możliwość mm, spamowania miastami, co mi się akurat podoba. Nie lubiłem czegoś takiego, nigdy nie lubię czegoś takiego jak spamowanie miastami w grach. Przynajmniej tych cztery iks. Ja wiem, że dużo ludzi to lubi, mi to nie pasuje. Oczywiście możemy sobie limity tych miast zwiększać. Zniknęło na pewno mm, koło, jakby takie losowe koło badań yy, nad czarami. Teraz już tego nie ma. Mamy określoną ścieżkę rozwoju, ścieżkę wyboru zaklęć, które sobie możemy wybrać w zależności od tego, czy chcemy jakieś zaklęcia, które wspomagają nasze miasta, czy wspomagają nas bojowo. No to yy, mamy, mamy tu wybór i tak naprawdę z tym się też wiąże mm, jeden z rodzajów zwycięstw, który jest zbagowany do tej pory, dlatego jak ktoś by chciał sobie zacząć tą grę, sobie przejdziemy tutaj do singla, do nowej gry i jak ktoś by chciał sobie zacząć w tą grę grać, to na pewno musi wyłączyć to. To jest yy, zaklęcie zjednoczenia. Musicie to wyłączyć z tego względu, że mm, ten tryb jest zbagowany.
I zanim my tak naprawdę nawet do połowy drzewka dotrzemy, to przeciwnik komputerowy już zaczyna rzucać zaklęcie zjednoczenia. A zaklęcie zjednoczenia można rzucić tylko wtedy, gdy mamy wszystkie czary z wszystkich drzewek opracowane. Co jest nie-, nierealne przy setnej turze. I dla komputera, i dla nas. No ale komputer cieszy się, że tak powiem, swoimi prawami. <laughs> Nie wiem, co on tam robi, że ma tak szybko ten czar. A jest to dość upierdliwe, tak? Bo gramy sobie, gramy, mówimy, dobrze nam idzie, dobrze nam idzie, a potem się okazuje, że przeciwnik zaczyna rzucać, yy, to zaklęcie zjednoczenia. No i co w tym przypadku? Ano nic. Mamy trzydzieści? trzydzieści tur na dojechanie przeciwnika, czyli zajęcie jego mm, kapitolu, zajęcie jego głównego miasta. Jeżeli tego nie zrobimy, automatycznie przegrywamy grę. Koniec. Dlatego lepiej to wyrzucić. Awatara mogę zostawić, raczej wam go nie pokażę. Nigdy mi się nie udało tego awatara w ogóle zawezwać. Nie starałem się, ale wydaje mi się, w tej części gry jest trochę łatwiej to zrobić. Okej. Pokonanie wielkich magów, no to wiadomo. Pokonanie naszych przeciwników. No i Holy Grounds, no to święte miejsca, tak jakby były też w jedynce. Zajmiemy pół, połowę tych świętych miejsc, y, na mapie, no to zwyciężamy rozgrywkę. Mm, dobra, zacznijmy od początku. Zagramy sobie na, na, wyz-, na wyzwaniu, tak powiem. Nie na Impossible, grałem na Impossible, da się, można ugrać, ale komputer tak spamuje jednostkami, że prawie się ruszać nie da. <laughs> No ale okej, jest do ugrania generalnie ten tryb. Mi się udało, ale bardzo długo to trwało. Zagramy sobie na, na, na takim wyzwaniu wyższym niż podstawowy, normalny. Świat, konfiguracja tu. <clears throat> Tak jak mówiłem, gramy na trybie Battle of the Outplanes, czyli to jest coś takiego, że każdy z nas się respi jakby na innym świecie. Ja i tam trzech magów sobie akurat ustawione mam. Respi się na innym świecie. To jest taki mały skrawek jakby i przechodzimy sobie portalami do innych światów, się naparzamy. Zobaczycie to w praniu, jak zaczniemy już sobie grać. <coughs> Sorry. W ogóle chory byłem i jeszcze mnie trzepie po tym wszystkim niestety trochę. No, także no tu już nic nie zmienimy, nie ma tutaj czegoś takiego jak kontynenty, czy coś jak w sandboxie możemy sobie ustawić, po prostu mamy, mamy te światy i co nam wylosuje, z tym musimy dealować. Charakter. Możemy sobie wybrać naszego bohatera, możemy go skustomizować. I tak, jeżeli chodzi o kustomizację, to tutaj też parę nowości doszło, bo są dwie nowe rasy. Są to Swarte, Swartowie, nie wiem, tak to się nazywa, Swarci?
Jakoś tak. To są tacy jakieś rycy, wyglądają jak rycerze. Trochę mocno opancerzeni są. I mamy Plainstriderów, czyli jakąś taką rasę. Mi się trochę z elfami kojarzy, ale to chyba nie są elfy. To raczej ludzie są, to takie łotrzyki. Coś takiego. Mm, i wydaje mi się, że nimi sobie zagramy. Oni są mocniejsi, co prawda, te Swarty, tak mi się wydaje. Ale Plainstriderzy też są ok. Nimi sobie zagramy, jako że to jest nowa rasa. Preset mamy tutaj, możemy sobie w ogóle pozmieniać, na przykład charyzmatycznego bohatera. Od, odbieramy mu punkty i nam się w puli tutaj pojawiają te punkty. Na przykład weźmiemy sobie, wyciągniemy to i weźmiemy sobie, tutaj mamy różne dziwne rzeczy. Patrzcie, Elven Relatives. To jest nawet fajne. Elven Followers, no właśnie. O. Hmm. Ci, co dostaniemy na początku yy, łuczników? Hmm. To jest fajne, ale patrzcie, jaki ma upkeep wysoki. Ja bym bardziej wolał to sobie wziąć. Żebym miał elficką wiochę w pobliżu. Przyda mi się to, yy, bo będziemy mieli yy, elfie, elfie yy, łuczniczki w okolicy. Mniejsze leczenie spoko, mniejszy fireball na początku też się przyda. No i arcymag, casting speed, fajna rzecz, niech zostanie. Kolor sobie możemy zmienić, ja zostawiam ten, ja lubię niebieski, to jest mój ulubiony kolor, więc myślę, że nie będę tu wydziwiał. No, sprawdzę, sprawdzę jeszcze, czy wszystko jest ok. Tak jest, challenging, normalna yy, konfiguracja świata, no Miralbus, niech będzie. Startujemy, zobaczymy, co tam los przyniesie. Nie mam nadzieję, że to się dobrze nagrywa tak swoją drogą. Już jestem, musiałem się kawki napić trochę. Widzę, że na biomie jesiennym wystartowaliśmy. Ładny, ale czy coś z tego, że tak powiem, tu interesującego będzie? Widzę, jakieś wzgórza mamy, jakieś lasy. Co my tu mamy? Żelazo, fajne. Tutaj jest jeszcze, patrzcie, w ogóle jest ta wioska elfów nam się tu pojawia. Jakby ktoś się dziwił, dlaczego mam na trzydziestu klatkach zablokowaną grę, to dlatego, że gra nie trzyma sześćdziesięciu klatek. Nieważne, to jest to samo co z jedynką. Ta gra nie lubi, nie lubi sześćdziesięciu klatek, ona się z nią gry, ona się z nimi gryzie mocno. Czasem też lubię wywalić. Widzę, że ma jakieś wilki. Jakieś wilki, wilcze gniazda tutaj są. Gniazda. Czyli leże, powinienem powiedzieć.
Yes?
Mamy nasze łuczniczki.
Naszych wojowników, patrzcie, oni wyglądają trochę jak tacy samuraje. W ogóle takie pod, mocno takie japońskie miasteczka pod, podchodzi do ich, do ich miasto. Mamy nasze smithy, czyli mamy naszego kowala. Mamy Striders Guild, czyli tam, gdzie rekrutujemy jednostki, no i farma klasyczne rozpoczęcie, można powiedzieć. Widzę, że mam tutaj dużo żelaza. Drugi temat właśnie, z którym chciałem się z wami podzielić, to jest coś takiego, że tutaj już nie możemy sobie spamować ulepszeniami, jak to było też w jedynce. Czyli nie ma, że na przykład zajmiemy sobie to kopalnię żelaza, tak, i tutaj już nam dochodzi tutaj na przykład z żelaza Fine Armor. Patrzcie, tu mam pięć na pięć, czyli możemy to pięć razy wykorzystać dla pięciu jednostek tylko. Można to chyba jakoś zwiększać, tak jak na przykład w drugim mieście założymy albo więcej zbudujemy tych, to wydaje mi się, że to chyba można zwiększać ten limit. Że na przykład będziemy mieli dwie, to będzie dziesięć, jak będziemy mieli trzy, to będzie piętnaście, ale nie chcę was tutaj kłamać na ten moment. Też chwilę nie grałem w tą grę, jak mówię, ostatnio byłem w ogóle wyłączony z życia jakiegokolwiek przez choróbsko. <clears throat> Okej, myślę, że będzie trzeba jakieś tam pierwsze ruchy poczynić tutaj, więc na pewno łuczniczki sobie ruszymy. Niech będzie tu. A, lewym, lewym się chodzi.
On your word.
Do tej pory się nie mogę przecież widzę, jakaś woda już jest. I tutaj gdzieś ścieka wodospadem w pustkę. Nieźle atakuje, więc możemy zaatakować te wilki.
Target confirmed.
Dobrze, że nam kasę jakąś dadzą na początek. No niewiele ich zostało. Ile oni mają ruchu? Dużo mają ruchu. I myślę, że mogą nawet zaatakować jeszcze w tej turze. Zobaczymy tylko, jakie straty będą, ale nie powinno być jakiejś tragedii. I nie będzie tragedii, atakujemy. Od razu to zgarniemy przy okazji. A i wilki nam nie będą się mogły odradzać. Pyk. O, goblińskich łuczników mamy na początek. No nawet spoko. siedem obrażeń, szesnaście hitpointów. Tak? A ile one mają? osiem obrażeń, a ile hitpointów? dwanaście. Lepsi są.
You point, we shoot.
O, pies przyszedł i mruczy. <laughs> Puszczę ich może tu do lasu, niech zobaczą. No tu nic nie ma. Tu jest jakaś woda. Puśćmy ich tu. O nie, niedźwiedzie są, mam nadzieję, że mnie nie zauważą. Yy, ale jest bardzo jednak możliwe, że tak zrobią, bo one chyba mają dwa do ruchu. Weźmy sobie... No właśnie. Mamy... Mamy nasze drzewko rozwoju, można tak powiedzieć. Patrzysz, mamy mniejsze leczenie, to co wam pokazywałem, mniejszego firebola. I tutaj mamy czarodziejstwo, tutaj jakąś magię, a tutaj jest Divine Spells, czyli to jest coś takiego, jak było przez te święte miejsca w, w Warlocku jedynce. Odblokowaliśmy różne tam dziwne czary dla konkretnych bóstw. I tu jest to samo, tylko musimy, że tak powiem, wspierać nasze mm, bóstwo konkretne, z którym chcemy się sprzymierzyć. Ja sobie wezmę na ten po początek Fertile Lands, bo chcę na pewno jak najszybciej mieć leczenie. Dlatego klikniemy sobie to.
W ogóle mam minus jeden kasy, widzę. Więc dwa do żarcia i pięć do many, pięć do research, czyli do jakby do badań, tak? Zobaczmy, jak to tu wygląda. Patrzcie, ten świat jest dość średni. A dlaczego? Nie mamy kompletnie żadnych dodatków tutaj. Normalnie jak gramy sobie na zwykłym tym świecie w tej grze, to jest coś takiego, że mamy tam te plus dwadzieścia powiedzmy do tego żarcia. No tutaj w trybie, że tak powiem, w jesiennym biomie nie ma żadnych takich rzeczy, więc możemy sobie budować co dusza zapragnie. A jako że ja tracę kasę, to zbuduję sobie market. Tutaj na przykład. No, tak też to zostawimy na ten moment. Gry Striderów mogę, myślę, że zrobić jeszcze, tylko ile on kosztuje? Dwa upkeep. Dochód bym miał jeden, ale czy ja chcę na razie ich. Łucznika nam dali, co jest bardzo miłym dodatkiem. Wiem, że mogę ich produkować. Zamknijmy to. I to chyba wszystko w tej turze tak naprawdę. A nie, nie chcę, żeby tu szli. Wszystko w tej turze. W ogóle jak to miasto wygląda? Czy ja będę chciał budować jakieś inne miasta? Raz, dwa, trzy. Tego mi nie zgarnia na pewno. Tylko pytanie, czy jest sens to jakieś inne miasto budować. Nic tu ciekawego nie ma tak naprawdę. Tu coś jest? Nie wiem, czy coś tu jest. Jakiś zasób? Bo te niedźwiedzie mi zasłaniają. Będę tu musiał podesłać tych, tych plains, tych Grey Striderów. No i tych drugich łuczników, bo niedźwiedź to już jest taka solidniejsza siła jak na początek rozgrywki.
On the way of the bow.
No i elfie miasteczko będę chciał zająć na pewno. No i na razie tyle. Widzę, że dużo żelaza za to mam. Bardzo dużo żelaza bym powiedział. Atakują niestety. Nawet galanci klepnęli. Ale spokojnie. Podejdziemy sobie łucznikami tu. Jak tam ich w ogóle klepniemy? Chyba na żółto im już pasek powinien zejść, więc powinno być ok. Tak. Yy, was. No was chcę dosłać tu, bo nie chcę, żebyście tu podchodzili i zaatakujcie. Mm. Fireball. Mam trzydzieści many. Hmm. Ile? pięć. Elemental Magic, tak? A ile oni mają zdrowia? osiem. Jakbyś ty tu podszedł, chłopie, i byś ich chciał klepnąć. No, tak średnio. Musiałbym ci z fire, z fireballa pociągnąć. I proszę bardzo. No jeszcze z krytykiem zaatakowałem. No ale nie chciałem ryzykować. Trzeba to szybko zniszczyć, bo tutaj jest, jak widzicie, legowisko niedźwiedzi. One się tu będą respić. Tego bym nie chciał. Tak naprawdę miasto nam się zaraz, widzę, rozwinie na poziom czwarty. No i git. Oddajemy turę. Nic na razie nie zrobię. Nie mogę zbudować nawet settlersów na ten moment. Nie wiem, czy chcę w ogóle, bo to jest bardzo mały biomik. Będę musiał ten portal też zgarnąć. Okej, mogę coś zbudować. I teraz tak, Foundry plus jeden daje nam i Masterwork Armor.
Elven Bungalow. I to myślę będę chciał. Na pewno. Ale najpierw chyba tą dyniową farmę, co? Walniemy, bo daje nam cztery do many i cztery do żarcia, a żarcia, jak widzicie, mam tylko plus jeden już dochód, bo ten goblin nam też trochę wpierdziela.
We go long.
A, bo tu już się tura skończyła. Dobra, to możemy iść. Co tu jest? Znowu wilki. E, pomniejsza rekonstrukcja. No to jest do jednostek, że tak powiem, o, czar do jednostek mechanicznych leczenia.
Grey Striders.
Wy to zostańcie tu, chciałbym was też trochę podleczyć. Ile one w ogóle ruchu mają. Chciałbym je trochę ulepszyć. Chwila. Damy im ten pancerz. Będą trochę lepszą obronę miały. dwadzieścia, jak widzicie, resista na obrażenia w walce wręcz i dziesięć na pociski. To jest spoko opcją. Trzeba tu poczyścić te tereny na początku.
Ready to shoot something?
No niestety gobliny mają dość kiepski ruch, jak widzicie. No możemy tych settlersów zbudować. I tak chyba zrobimy awaryjnie, jakbym miał tu coś ciekawego jeszcze. Ale to się okaże. No znowu iron. Wszędzie iron. By mi dali coś innego. A nie mnie ironem męczą tutaj.
Shadows of Grey.
Wy się podleczcie. Wy strzelajcie. Swoją drogą tych łuczników też będę chciał podleczyć. No. Okej, mamy awans.
On your word.
Naszych łuczniczek damy im damage'a. Mają teraz dziesięć ataku. Co jest fajną sprawą. <coughs> Dobra.
Archers!
Ciekawe, czy oni by mogli wejść. Może i...
Ready to shoot something?
Wiecie co, wystrzelcie. Bo oni chyba powinni już zabić. Tak. Jeszcze nie wejdą. No ale mogą podejść. No, odkryjemy to przy okazji. Nic tu ciekawego nie ma.
Ever traveling.
Mmm, ty to na razie stój. Nie ma sensu cię ruszać, póki nie ma tak naprawdę yy, gdzie was wysyłać.
Shadows of Grey.
Przejmujemy ten lokal. Znowu niedźwiedzie widzę są. czterdzieści golda może być.
On the way of the bow.
Leczonko. Was damy tu na razie. A dlatego, że nie chcę, żeby mnie te niedźwiedzie zobaczyły. Najpierw chcę podleczyć te jednostki. Ty to się broń. Oddajemy turkę. Czekamy. Was na pewno będę chciał podleczyć.
Aye.
Wy tutaj możecie do niedźwiedzi strzelać już. No za sześć. Ty podejdź też. Poczekam, bo oni podejdą, to będą mogli strzelić do nich. Wy czekacie. Kończymy turę.
Trochę nam się słabo badania na razie robią, no ale nic nie zrobimy. A, jest jeszcze coś ciekawego tutaj w tej grze teraz. Mianowicie jest takie coś jak osłona naszych jednostek. Czyli na przykład jeżeli dwóch łuczników, czy powiedzmy stoją yy, nasi Grey Striderzy by stali tutaj i łucznicy by stali tutaj, to oni ich osłaniają, jak nas ta jednostka atakuje. Fajna sprawa.
Release aim.
Du- widzicie, dużo obrażeń dzięki temu zadaliśmy tym niedźwiedziom, a co z tym idzie? Możemy ich skosić. Tylko nie wiem, czy nie lepiej tych tu wysłać. Chyba lepiej, bo łuczników tu przestawię i zaatakuję te wilki. <coughs> Mamy sześćdziesiąt złota, może być.
Donuron. Target confirmed.
Cyk. Dobra, wilki pomału są koszone. O, nie wiem, tu jakieś miasto, no ale kiepsko to wygląda, szczerze mówiąc. Jakieś lasy tutaj, nic ciekawego nie ma generalnie. Ktoś tu awans dostał, gobliny. No, goblinom damy atak, bo są dość kiepscy, chociaż dobrym pomysłem byłoby też im ruch dać. Na razie nie ruszamy naszych osadników. O, Your Highness. Mm. Tasty food to eat. Mm. Aha. Minus pięćdziesiąt many, ale nam żarcie da, a tak to mamy niezadowolenie, a ja nie chcę niezadowolenia na początek. Mana nam się odbije pomału, zwłaszcza, że na razie nie musimy jakoś tam nie wiadomo jak szaleć z tym wszystkim.
Yes?
Strzelamy do wilków. Eee, czy ja was tutaj chcę? Raz, trzy, cztery. Tu was wyślę.
Archers!
A łuczników wyślę tu. Oni już nie będą mogli strzelić. Wy na razie się wstrzymajcie. No iron, wszędzie jest żelazo. No wszędzie jest żelazo. Średnio najeżdża mi z tym żelazem, prawdę mówiąc. Zaraz mi się miasto rozwinie, widzę. Więc będziemy mogli sobie kolejny budynek zrobić i zrobimy sobie elfy. Na pewno nam się przydadzą.
We go long.
No atakujcie. Nie wiem, czy zabiją, ale wy już na pewno. Mamy to, przejmujemy wilki. Ich leże. Pyk. I to tak naprawdę cała mapka nasza. Tu. Czyli tu gdzieś będzie portal do wyjścia jakby. Na pewno będę chciał jedno miasto założyć. Też wam o innych miastach trochę poopowiadam, ale tu jak już zaczniemy,
Archers in the world!
Striding again.
że tak powiem, jakiś sens budowania ich będzie. Na razie to wiecie, muszę tu poodkrywać wszystko, zobaczyć, z czym to się je tak naprawdę tutaj na tej naszej mapce i dopiero wtedy będziemy coś działać. A myślę, że i tak założę tutaj jakieś miasto.
To the unknown.
Tylko tak, gdzie? Tego nie zajmę. Nie wiem, co tu jest. Bo miasto się na trzy jakby heksy yy, rozwija, czyli jeszcze to nam zajmie, ale to dopiero w dalekiej przyszłości, o ile mi pamięć nie myli. Czyli na pewno to jeszcze zgarniemy tym miastem i to chyba będzie o tyle. Tego nie zgarniemy, a szkoda, żeby się te surowce zmarnowały tak naprawdę. Tu, no ja myślę, że takim niegłupim, głupim no, pomysłem byłoby zbudowanie miasta gdzieś tutaj. No, albo tu nawet, albo tu, nie, tu. No i tutaj się rozwijają. Trochę i tak będziemy tracić tak naprawdę, bo tutaj są pola, jak widzicie, znaczy tu nie ma pól, tylko jest zapadlisko takie. Nic nie zrobimy dalej.
On your word.
Podleczcie się trochę, chcę, żeby wszyscy byli zdrowi, zanim ruszymy.
Shadows of Grey.
Tu już chyba dalej nie przejdziecie, co nie. Właśnie. Zbudujemy sobie elficki bungalow, bo chcę mieć łuczników elfickich. Dodatkowo będziemy mieli plus dwa do złota, a to nam się przyda, mamy sześć i pół na ten moment. dziewięć żarcia, nie jest źle. Barren Plains, no właśnie, nic tu ciekawego nie ma. No, dla oka przyjemny biomik, ale no niestety, jeżeli chodzi o surowce, to tak no średnio. <coughs> Ojej.
You point, we shoot.
Sorry, idziemy tutaj, zobaczmy, co tam jest, co nas tam czeka. Chciałbym to mm, obadać do końca ten mój plan, w którym się znajduje. Zanim ruszymy dalej na podbój planów.
Aye.
Nie wiem, co nas dalej czeka, czy to będzie jakiś plan śmierci, czy plan zimowy, plan krystaliczny. Tych planów to jest tutaj dość sporo. Ale ja myślę, że od tego gadania to już chyba powinienem ten pierwszy odcinek zakończyć. A szczerze muszę, o ja muszę się chwilę klapnąć, trochę zmęczony jestem. Tak naprawdę. E, no co, z wami się widzę w jakimś kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że wam się spodoba ta dosyć zapomniana gra. Zresztą po części chyba dla mnie szkoda, że jest zapomniana, ale po części trochę słusznie przez to, że twórcy olali ten temat niestety dość mocno.
We go long.
Na szczęście gracze nie olali, bo jest bardzo fajny mod. Ja w niego nie grałem, ale bardzo dużo ludzi go sobie chwali, a mówi nawet, że to jest Warlock trzy. Ten mod, mod nazywa się Resistance, jakby kogoś interesowało do tej gry. No, ale na ten moment to tyle. Trzymajcie się. Na razie.